Witam Was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale Renne Taro w kolejnej tygodniówce. Zobaczmy, drogie bliźnięta, jaka energia będzie Wam towarzyszyć w tym tygodniu. Karty mam już rozłożone, żeby nie przedłużać filmu. Do rozkładu użyłam dwóch talii kart. Rozkład jest podzielony na trzy części. A pierwszy rząd będzie nam mówić o ogólnej energii Waszego tygodnia. Drugi rząd będzie nam mówić, co dobrego Was może spotkać w tym tygodniu. Trzeci rząd będzie nam mówić, czego nie powinniście robić w tym tygodniu. Karty na samym dole, jak i na samej górze są kartami dopytanymi. Um, widzę, że tutaj um, być może dostaliście jakąś propozycję, e, propozycję wyjazdu, wyjazdu gdzieś um, za granicę. Może tu być wyjazd do pracy lub do osoby. Ale tutaj widzę, że za bardzo nie, nie ufacie temu, tej propozycji. Widzę, że się blokujecie na to <clears throat> um, i nie ufacie być może tej osobie, która was um, zaprasza, woła w swoje progi. Bo tutaj mamy kartę siódemki mieczy, to tutaj jest jakby, no boicie się, ażeby ktoś was właśnie nie oszukał, czy z wami nieuczciwie postąpił. Um, być może już kiedyś ta osoba z wami postąpiła nie tak i obawiacie się, że znowu to może się właśnie powtórzyć, lub po prostu tak ogólnie podchodzicie nieufnie do tej, do tej propozycji. Ale bardziej to widzę, że to macie w, w swojej głowie. Sami to jakby, sami się nakręcacie z tą energią tej nieufności, jakiegoś kłamstwa. Widzę, że blokujecie się na to. Być może też być taka sytuacja, że osoba, z którą jesteście w związku, w relacji, być może wyjechała lub wyjeżdża właśnie gdzieś za granicę. Bardziej widzę, że tutaj za granicę. I widzę, że wy um, obawiacie się, obawiacie się zdrad, obawiacie się kłamstwa, ale tak jak mówię, ja to widzę, że to macie bardziej w swojej głowie, bar- bardziej to wy się nakręcacie, że tak będzie, e, aniżeli tak w rzeczywistości miałoby być.
Ja widzę, że blokujecie się, albo blokujecie się na tą osobę, albo po prostu nie chcecie o tym słyszeć, że ktoś wyjeżdża. Ktoś z, z, z domu, bo tutaj mamy kartę rodziny, także tutaj jest pełnia szczęścia. Także albo to wasz mąż, bardziej widzę, że mężczyzna wyrusza, a kobieta bardziej właśnie blokuje się na to, jakby nie chce tego słyszeć i tak, tak jakby wyobraża sobie od razu taki zły scenariusz, że on jak wyjedzie, to będzie mnie zdradzać, będzie kłamać. Lub być może już ta osoba wyjechała, wasz partner. I wy właśnie taki zły scenariusz macie w głowie, że na pewno mnie zdradza. Być może na dany moment nie ma kontaktu z wami y, przez jakąś sytuację. Być może osoba nie może z wami się skontaktować, może za długo pracuje lub coś z jakiegoś powodu. Bo tutaj widzę, są blokady, są jakieś utrudnienia w komunikacji. A wy, drogie panie, widzę, um, wyobrażacie ten zły scenariusz, że coś tutaj jest nie tak. Tak jakby widzę, że wy podejrzewacie o zdradę swojego partnera. A wcale tak nie musi być. Bardziej to widzę, że wy to wyobrażacie, że wy to macie w swojej głowie. Taki scenariusz sobie tworzycie. Także tak będzie wyglądać główna energia waszego tygodnia. Z takim niedowierzaniem podchodzicie do, do jakiejś sprawy, do jakiegoś wyjazdu lub do partnera. Do partnera, do partnerki. Pamiętajcie, że rozkład jest ogólny i energię możemy zamieniać, bo to może działać w dwie strony. No i oczywiście na pewno ze wszystkimi to nie będzie rezonować. A drugi rząd dla nas mówi, co dobrego Was może spotkać w tym tygodniu. Widzę, że tutaj mogliście mieć jakiś konflikt z osobą, może z koziorożcem. To widzę, że w tym tygodniu jest szansa na dojście do porozumienia, na dogadanie się, na zgodę. Widzę, że do Was przyjdzie tu jakaś propozycja, której Wy nie, nie za bardzo będziecie chcieć przyjąć.
Dobre by było, żebyście nie odmawiali, bo tutaj jest takie, takie nie chcę tego. Albo po prostu osoba może, z którą byliście w konflikcie, być może wyciągnąć do was rękę o zgodę. Lub to wy, drogie bliźnięta, być może z kimś, kogo uraziliście wcześniej, zechcecie pogodzić się lub to jest właśnie dobry tydzień na wyciągnięcie ręki na zgodę. Jeżeli wy czekacie na osobę, być może na zgodę od, od osoby, z którą jesteście w nieporozumieniu, to w tym tygodniu ta osoba odezwie się, być może na jakiś kontakt, na jakieś wiadomości czekacie. To widzę, że tutaj wiadomości napłyną. To może być, chodzić o, o relacje lub też może pracowe, coś związane z pracą. Być może oczekujecie na jakąś propozycję pracową. To widzę, że te wiadomości napłyną. Ten tydzień jest dobry na to, właśnie na, na zgodę. Jeżeli, jeżeli to wy z kimś byliście w nieporozumieniu, to ten tydzień jest dobry, ażeby wyciągnąć rękę o zgodę na pogodzenie się. Tutaj dwie karty mi mówią o pogodzeniu się, o pokonaniu konfliktu, jeżeli właśnie taki był. Też ten tydzień jest dobry na pokonanie w sobie uzależnień, uzależnień typu pokus. Być może są osoby, które walczą być może z jedzeniem czegoś, czego nie powinniście jeść, może słodyczy, może no czegoś, co wam nie służy. Jak na przykład słodycze, coś słodkiego, to wiadomo, tyjemy od tego. Nasza waga wzrasta. To ten tydzień jest właśnie dobry na pokonanie tych, tych pokus, czego nie powinniśmy jeść, używać, czy alkohol, czy jakieś używki, coś, co nas kusi, a my tego nie powinniśmy brać. To tutaj jest właśnie dobry, dobry tydzień na, na wzięcie się za siebie i po prostu pokonać w sobie te pokusy, które, które macie. Tutaj jest potrzebne takie samozaparcie, ażeby po prostu pokonać to.
I taka wiara w siebie, że uda mi się. Musicie być silni, tak jak tutaj jest karta cesarza. To, to byłoby dobre. Też jest szansa na pokonanie wroga, osoby toksycznej, która jest w waszym otoczeniu. Być może w domu ktoś, bo tutaj karta diabła położyła się obok domu i też mamy tą piątkę mieczy. To tutaj coś mogło być nieuczciwego. Być może jakaś walka była w domu. Być może z osobą, może macie osobę toksyczną. Być może osoba w waszym otoczeniu ma problem z jakimś nałogiem. To widzę, że w tym tygodniu jest szansa na wzięcie się za tą osobę. Ale tutaj jest właśnie potrzebna taka męska ręka. Takiego typowego cesarza. Z takim uporem, z taką stanowczością podejść do tego. Może tu chodzi o, o, o wasze dziecko, być, być może wasze dziecko ma z, jakiś problem właśnie z jakimś nałogiem, z, jaki, z jakąś używką. Ale tu jest szansa na pokonanie tego. Ale tu jest potrzebny, tak jak mówiłam, upór, samozaparcie i stanowczość. No, tak jak mówiłam, jeżeli czekaliście na jakieś wiadomości, to te wiadomości też przypłyną. Czy tu chodzi o relacje, czy chodzi o pracę, o jakiekolwiek wiadomości, jakbyś, jeżeli czekacie, to widzę, że w tym tygodniu te wiadomości powinniście dostać. A trzeci rząd dla nas mówi, czego nie powinniście robić w tym tygodniu. Na pewno nie powinniście stać w zastoju. Tu jest tak jakby dla Was bardziej zalecany ruch, jakiś postęp, zrobić krok do przodu, nie stać w miejscu, nie zastanawiać się. Być może dostaniecie jakąś propozycję, a Wy tej propozycji, widzę, za bardzo nie chcecie przyjąć i nawet zauważyć. Tak jakby uważacie, że um, dla Was jakby chce, chcecie sięgnąć wyżej. To, co dla Was proponują, to nie jest dla Was. Karty mówią, nie oddalaj się od tego, nie, nie ignoruj tego, a bardziej przyjmij to, zacznij działać w tym kierunku. Być może osoba się pojawi, mężczyzna, drodzy, dro, drogie panie. Tu może się pojawić mężczyzna z trygonu ziemi, byk, panna, koziorożec. I albo to on z jakąś ofertą do Was yy, przybędzie, coś zaproponuje, Albo po prostu w celach yy, romantycznych. Ale wy na tego, na tego mężczyznę widzę, że nie chcecie nawet zwrócić uwagi. Tak jakby wy oczekujecie czegoś, yy, wie, wie, czegoś więcej. Tak jakby mam wrażenie, chcecie sięgnąć do gwiazd. Tak jakby ten mężczyzna dla was nie pasuje. To nie wasze. Karty mówią, nie, nie odwracaj się od niego, nie oddalaj się od niego. Spójrz na niego, zauważ, spróbuj go zauważyć. Ogólnie um, um, nie oddalajcie się od swoich bliskich, nie bądźcie chłodni do swoich bliskich. Dalej jeszcze widzę tutaj, znowuż pojawia się osoba z propozycją, a wy się bronicie na to. Tak jak tutaj macie właśnie w karcie, um, co dobrego was może spotkać, tak jak mówiłam, tutaj ktoś przybędzie do was. Tutaj w czwórce kielichów dostajecie jakąś szansę. Może jakieś zaproszenie, może właśnie jakieś, tak jak mówiłam, może ktoś na, o zgodę do was rękę wyciągnąć. I wy tak jakby tego nie chcecie przyjąć. A tu bardziej y, karty radzą, żeby, żeby odpowiedzieć na to, nie odwracać głowy. Tutaj znowu właśnie z tym kielichem idzie właśnie król kielichów, a wy się blokujecie na tą, na tą osobę. Tutaj tak jakby widzę walkę, spór. Karty mówią, nie blokuj się. Tak jak i tutaj, o czym wspomniałam, że tutaj może ktoś przyjść z trygonu ziemi. No chociaż to niekoniecznie musi być osoba z trygonu ziemi, może właśnie być propozycja pracy, propozycja jakaś dogadania się w jakiejś kwestii. A wy tego tak jakby nie chcecie słyszeć, nie chcecie widzieć, zauważyć, blokujecie się. Karty mówią właśnie, nie blokuj się. Nie powinniście się blokować. Uważajcie na konflikty. Nie stwarzajcie konfliktów. Tutaj mogą być jakieś konflikty, konkurencja. Też zwróćcie uwagę na swoje emocje. Tutaj przy, być może na zakupach, być może, być może wydacie pieniądze na coś, czym na, na, na pierwszy rzut oka coś dla was się wyda bardzo ładne, będziecie tym zachwycone, a później możecie właśnie być tym zakupem rozczarowane. Tutaj bardziej widzę wydatek pieniędzy na coś, na co, na co wam się podoba. Taki zachwyt widzę. A za chwilę możecie być rozczarowane tym zakupem. To zwróćcie uwagę na to.
Uważajcie na ludzi, którzy Was już zranili i też nie rańcie, nie rańcie otoczenia. Ok, drogie bliźnięta, to tyle z tej tygodniówki. Jeżeli Wam się horoskop podobał, to proszę o lajkowanie, komentowanie, dajcie mi znać, jak, jak dla Was yy, zarysował się ten tydzień. Jeżeli jeszcze nie zasubskrybowałeś mojego kanału, to zapraszam do subskrypcji. Życzę Wam samych pomyślności na nadchodzący tydzień i do usłyszenia, do zobaczenia w następnym tygodniu, w następnej tygodniówce. Trzymajcie się, pa!